W tym materiale pokażę Wam, jak usunąć jeden z błędów po aktualizacjach map i softów w M M I. Mamy tutaj, zobaczcie, dwa błędy będą i zaraz jednego z nich sobie usuniemy. A jak go usuniemy, to Wam pokażę za chwilę. Pozwólcie, że się połączymy. Mamy please check software i mamy invalid security. Usuniemy obydwa, ale pierwszy będzie ten prawdopodobnie, jeżeli dobrze pamiętam, S W M. Tak więc błąd jest, skasować go się nie da. Fizycznie się kasuje, ale za chwilę się pojawia. Tak więc tutaj na S D mam odpowiedni plik. Plik sobie zaraz włożę tutaj zamiast tej karty. Wkładam sobie kartę i czekamy. Mamy start script, taki ekran. I potwierdzamy sobie tutaj knopem, ekran gaśnie, end script. Wyciągamy kartę. No i zobaczymy, czy któryś z błędów zniknął. Wchodzimy sobie, oj, nie w tym. Ten zamykamy, w ten wyżej. Kasujemy. Zobaczmy. Mamy tylko jeden błąd, czyli invalid się wykasował, tak? Security. Tak. Teraz kasujemy ten drugi. Ok, żeby skasować ten błąd, wchodzimy sobie w adaptację. Tutaj piętnastka nas interesuje.
Tą cyfrę wpisujemy sobie w kalkulator, zaraz Wam pokażę, i z kalkulatora wpisujemy cyfrę, która wyszła, wpisujemy tutaj. A więc wyszła nam taka cyfra, wpisujemy sobie ją tutaj, robimy test, save'ujemy, tak, i teraz sprawdzamy błąd. Proszę bardzo, nie ma już żadnych błędów. Tak więc kolejna linijka na naszej liście jest czysta. Zostanie tylko jeden błąd w tym aucie. Rzecz jest zlokalizowana już, po prostu trzeba to naprawić. Brakuje zasilania czujnika otwierania z nogi i mamy błąd braku komunikacji z tym sterownikiem, który jest w zderzaku z tyłu. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Pa.